Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Zapraszam do wspólnej wędrówki po kartach Ewangelii, do wsłuchania się w Boże Słowo i próby usłyszenia tego, co Bóg chce powiedzieć do każdego z nas dzisiaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Ci, Boże, Ojcze Miłosierdzia, za dar Twojego Słowa. Dziękujemy Ci za to, że nieustannie chcesz do nas mówić. Zapraszamy Cię w ten czas, prosząc o światło Twojego Ducha, o umiejętność słuchania Ciebie sercem, przyjmowania Twojego Słowa, tak żeby wydawało ono owoc w naszym życiu, stawało się w nas ciałem. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Z Ewangelii według świętego Jana. Żydzi szemrali przeciwko Jezusowi, dlatego że powiedział: Ja jestem chlebem, który z nieba zstąpił. I mówili: Czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę my znamy? Jakżeż może on teraz mówić: z nieba zstąpiłem? Jezus rzekł im w odpowiedzi: Nie szemrajcie między sobą. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i przyjął naukę, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Ja jestem chlebem życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go je, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało, wydane za życie świata.
Jesteśmy ciągle kolejną już niedzielę w szóstym rozdziale Ewangelii według świętego Jana. Najpierw byliśmy świadkami cudownego rozmnożenia chleba i potem cała mowa Jezusa o chlebie życia. I wydaje się trochę dziwne, że w tym naszym dzisiejszym fragmencie rozmówcy Jezusa proszą Jezusa o znak. Proszą Go o coś, co już otrzymali. To właściwie prosili o to w ostatnią niedzielę. Dzisiaj jakby mamy ciąg dalszy tej rozmowy, gdzie na skutek właśnie tej mowy Jezusa pojawia się szemranie. Szemranie to coś zupełnie innego niż rozmowa, to coś zupełnie innego niż szczere przedstawienie swoich wątpliwości. Możemy powiedzieć tak w jednym zdaniu, rzecz ujmując, że dialog rozwija miłość, a szemranie ją zabija. I to jest to, co się tutaj staje między Jezusem a jego przeciwnikami. Że zamiast przyjść do Jezusa ze swoimi wątpliwościami, trudnościami, wylewają wszystkie te wątpliwości w postaci szemrania. Szemrają między sobą, zamiast wejść w otwarty dialog, zamiast posłuchać tego, co Jezus ma do powiedzenia, to coraz bardziej zasklepiają się w tym swoim własnym gronie, w gronie niezrozumienia. Myślę, że często my też padamy ofiarami tej pokusy szemrania, zamiast wejść w dialog. Szemranie w jakiś sposób jest łatwiejsze. Dialog bardzo często dużo nas kosztuje, oznacza, że potrzeba w nas takiej gotowości, żeby coś zmienić, coś usłyszeć, co może jest albo nie po naszej myśli, albo nie zgadza się z naszym sposobem widzenia świata. Dialog jest wymagający. Szemranie jest drogą na skróty, w której tylko utwierdzamy się, jakby nakręcamy siebie nawzajem w naszym sposobie widzenia i patrzenia. Tymczasem Jezus zaprasza nas do dialogu. Jezus odpowiada na to szemranie. Jezus mówi, nie szemrajcie między sobą. A jakby chciał powiedzieć, przyjdźcie do mnie ze swoimi wątpliwościami, pytaniami.
A jednak oni nie przychodzą. Nie przychodzą, bo jak sam Jezus mówi, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec. I to nie znaczy, że Ojciec nie stoi tam i nie pociąga ich do Jezusa. Na pewno tam jest z łaską, żeby oni mogli przyjść do Jezusa, ale ich serca są zamknięte. I my też możemy się znaleźć w podobnej sytuacji, kiedy zamiast otwierać się na tą łaskę, którą daje nam Ojciec, łaskę przyjścia do Jezusa, przez Jezusa poznania Ojca, kiedy zamiast tego zamykamy się w sobie, w naszej własnej wizji świata, w naszym szemraniu. Dlatego myślę, że dzisiaj taki pierwszy punkt do zastanowienia się i do medytacji to jest ten punkt o szemraniu. Czy wchodzę w dialog, w trud dialogu i wszystko to, czego ten dialog może wymagać, czy też wolę zamykać się w swoim własnym sposobie widzenia przez szemranie. Następna rzecz, która jakoś się rzuca tutaj w tym tekście w oczy, to to, że Jezus to ktoś więcej niż ten człowiek z Nazaretu, którego oni znali, a właściwie którego wydawało im się, że znają, bo w rzeczywistości nie wiedzą, kim jest jego ojciec. Nie dostrzegają tego, że tym ojcem jest sam Bóg. Nie dostrzegają też prawdy o jego matce, bo ta prawda jest niewidoczna dla oka. To, że ona jest niepokalana, że jest najpiękniejszą z kobiet. Myślę, że wyróżniała się w jakiś sposób właśnie przez to wewnętrzne piękno, ale jednocześnie była bardzo zwyczajna i dla nich, dla tych oponentów Jezusa, to nie dostrzegali tego, nie widzieli tego, kim Maryja jest. Czy nawet kim jest sam święty Józef. Czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę znamy? Święty Józef jako opiekun Pana Jezusa, jako jego ojciec, ten, który ukazywał też jemu Boga Ojca, jak pięknie pisze papież Franciszek w liście o świętym Józefie, też pozostaje dla nich jakoś nieznany mimo wszystko, chociaż znają jego imię, ale nie dostrzegają, że to największy z chodzących świętych. Czyli Jezus jest kimś więcej niż to, co im się wydaje.
I zapraszam dzisiaj w ramach takiego drugiego punktu tego rozmyślania, żeby popatrzeć na to, jak patrzę na tych, którzy są w moim otoczeniu. Często wydaje się nam, że kogoś znamy, że już tyle o nim wiemy, że znamy go tyle lat, ale bardzo wiele rzeczy umyka naszym oczom, bardzo wielu rzeczy nie wiemy. I dobrze jest pozostawać w takiej postawie otwartości, w której dopuszczamy niespodzianki. Niespodzianki ze strony Pana Boga, który będzie nam pokazywał inne oblicze tej osoby, niespodzianki ze strony tej osoby, która właśnie może się czasami okazać zupełnie inna niż do tej pory myśleliśmy. Jezus przychodzi do nas jako ten, który jest posłany od Ojca i ten, który chce nam pokazać Ojca. Ale to Ojciec sprawia, że możemy się zbliżyć do Jezusa. To Bóg pierwszy wychodzi nam naprzeciw. To, co widzimy i co tak często my, siostry Jezusa Miłosiernego, powtarzamy o obrazie Jezusa Miłosiernego, że to Bóg pierwszy wychodzi nam naprzeciw. Ta stopa Jezusa wysunięta w naszą stronę, to jest łaska. Łaska Boża jest zawsze pierwsza. Ale odpowiedź na tą łaskę leży już po naszej stronie. Bóg nas zaprasza w swoje własne życie, zaprasza nas, żebyśmy przyszli do Jezusa, zaprasza nas w życie Trójcy Świętej, w życie samego Boga, czyli w życie wieczne i daje nam łaskę ku temu, daje nam wiarę, tylko pytanie jest, czy my z tą łaską współpracujemy, czy na nią odpowiadamy, czy się na nią otwieramy. I warto dzisiaj też na to spojrzeć, na to, jaka jest moja wiara, jaka jest moja odpowiedź na łaskę Bożą, która jest obecna w każdej chwili, w każdym momencie. Jezus mówi, że ten, kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki i że On jest tym chlebem żywym. I spożywanie Jezusa, spożywanie Jego ciała w Eucharystii, tego niepojętego daru, który nam On zostawił, bo zostawił nam samego siebie. Nie mógł dać nam więcej. Dał siebie samego. Spożywanie Jezusa polega na tym, że przyswajamy sobie Jego sposób myślenia, Jego sposób widzenia świata, Jego rozumienie, że coraz bardziej patrzymy na świat Jego oczami, czyli nie tylko, że jesteśmy z Nim w dialogu, o czym mówiliśmy w pierwszej części tego rozważania, ale też, że coraz bardziej Jego sposób myślenia staje się naszym sposobem myślenia, że coraz bardziej widzimy, słyszymy, czujemy jak Jezus.
bo do tego On nas zaprasza. Uczymy się ciągle i nieustannie Jego sposobu życia. I to się dzieje w nas właśnie przez przyjmowanie Komunii Świętej, przez przyjmowanie jej z wielką miłością, wielkim szacunkiem. Będziemy się stawali coraz bardziej jak Jezus, bo On żyje, mieszka w nas, a my mieszkamy i żyjemy w Nim. I ten pokarm, który jest nam dany, to pokarm, który trwa wiecznie. Manna, Jezus sam mówi, dawała pokarm tymczasowy na jakiś czas. Przodkowie jedli mannę na pustyni, ale pomarli. Tymczasem ten chleb, który my otrzymujemy, chleb Eucharystii, jest chlebem na życie wieczne. Czyli on sprawia, że żyjemy wiecznością już teraz. My, chrześcijanie, nie musimy czekać na niebo, żeby żyć w wieczności. Wieczność dla nas zaczyna się już teraz, ponieważ przez łaskę naszego chrztu i jeszcze bardziej pogłębioną przez łaskę przyjmowania Eucharystii nosimy życie wieczne w sobie. Jesteśmy uczestnikami życia samego Boga, czyli już uczestniczymy w życiu wiecznym. I to prawda, czekamy jeszcze na wypełnienie się tego życia wiecznego w nas, jeszcze ciągle jesteśmy tutaj w wymiarze doczesnym, ale życie wieczne jest już w nas. I zapraszam może do takiego zadziwienia i zachwytu tą tajemnicą, że to życie jest nam dane już teraz, tu i teraz i możemy je rozwijać, aż dojdziemy do jego pełni wieczności w zmartwychwstaniu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezu, ufam Tobie. Święta Siostro Faustyno i błogosławiony Ojcze Michale, módlcie się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję, kochani, za dzisiejsze spotkanie i zapraszam serdecznie za tydzień. Z Panem Bogiem.